Cześć, dzisiaj demontujemy zawór z butli. Pewnie jesteście ciekawi, co tam jest w środku. Ja myślę, że jest gaz. Nie no, gazu nie ma, bo był spuszczony. Znaczy resztki gazu, które tam były. Zdemontować zawór jest bardzo prosto. Parę śrub. Cyk, cyk, cyk. I zaworu nie ma. Uda się? Możliwe, że się uda. Osuszyć taką butlę to wystarczą dwa magnesiki, no przynajmniej u mnie dwa. Zamiast elektrozaworu. Wskaźnik pokazuje, że niby gaz w niej jest, ale wczoraj już nic nie było, więc bez obaw. O. Suchutko jak na Saharze. Kolega potrzebuje taki zawór do swojej butli. Jak to się wyjmuje? Uuu, co to jest? Co to tam jest? Jakiś dziwny ten zawór. O, taki pływak jest. Taka rura. Do czego ta rura? Filterek. Filterkiem to pewnie gaz pobiera. I tak to wygląda. To jest jakiś cykmyk. Jakaś sprężynka. No, to kieruje tym.
Czy to można jakoś wyregulować? Co ta uszczelka tutaj? Żeby się nie rozlazło. O, tego to nie widziałem. Miałem też inną butlę. W tej mojej butli nie było takiego czegoś. Mówiąc zawór to chyba... A może było? Nie wiem. Pójdzie do innego autka. Tak z bliska to wygląda. Jest taka gruba rura. Po co to? Tu to jest, pewnie w tym to pobiera gaz. Idzie tu i tu i tu. Przez ten zaworek. I pływak to działa w ten sposób. O. No, w środku butli to nic nie widać. Dzięki za uwagę. Cześć.